Dzień dobry ponownie. Wróciłam do Państwa na naszą ostatnią rozmowę w ramach Uliczek Fabryki Norblina. Niespodziewanie, ponieważ miał być za tydzień, ale uratował nasz dzisiejszy dzień nasz bohater dzisiejszy Tomasz Koć, dyrektor programowy Kina KinoGram. Dzień dobry.
Witam Cię bardzo, witam Państwa, bardzo miło mi siedzieć, mimo że tak niespodziewanie, ale tak jest.
Niespodziewanie, ale zawsze miło. <laughs> Skoro usiadł ze mną Tomasz, to oczywiście porozmawiamy o filmach w kinie KinoGram, o tym, co się działo, co się dzieje i co się dziać będzie.
Tak. Tak.
No więc podsumujmy sobie, klasycznie podsumujmy sobie, co się działo. Jak sobie zdążyliśmy przypomnieć przed nagraniem, obstawialiśmy ostatnio numer 1, numer 2.
Mhm.
Zasugerowałeś, żebym tak jak ty obstawiła Minionki na miejscu pierwszym.
No są wakacje, no i minionki to minionki.
To była bezpieczna opcja, ale już drugie miejsce to się troszkę rozjechaliśmy, już się poróżniliśmy.
No tu się różniliśmy.
Ja obstawiałam Twisters z sentymentu do filmu Twister, a ty obstawiałeś Zabierz mnie na księżyc, tak?
Tak, tak.
No to zdradź, Tomku, bo nie zdradziłeś mi zanim wystartowaliśmy z live'em, to zaskocz mnie teraz.
Wiesz co, ty powiedz, bo powiesz mi, że nie mówię prawdy, proszę cię bardzo.
No i przegrałam. <laughs> Na pierwszym miejscu mamy oczywiście Minionki, tutaj wygrana, ale to jest tak jak po twojej stronie, bo nakierowałeś mnie na te Minionki ostatnim razem, no i faktycznie numer 2, Zabierz mnie na księżyc. No nie oszukasz, nie oszukasz.
Zabierz mnie na księżyc, tak.
Czarno na białym.
Tak mi się właśnie wydawało, bo tak jak ci mówiłem miesiąc temu, jest to film dla naszego kina, jest to film kobiecy i powtórzę się, co wtedy mówiłem, no, te filmy mają taką siłę, że kobiety rzadko kiedy same do kina się wybiorą. Przeważnie wezmą, chciałyby wziąć swojego pana, ten się przeważnie obroni, no to koleżanka, tak, koleżanka, sąsiadka.
Przyjaciółki.
Także tak, Minionki i Zabierz mnie na księżyc na miejscu drugim. Nic nie mówiąc filmowi oczywiście, żeby była jasność. Bo...
A te moje Twisters, bo tam nie dopatrzyłam, na którym było miejscu. Jak bardzo przegrałam? O Boże, bardzo przegrałam. <laughs> To zapomnijmy o filmie Twisters.
Nie, nie, nie. Można tu wykasować to pytanie.
Ale nie, bo ja byłam, proszę Państwa, byłam no taki...
Sentymentalny głos oddałaś po prostu, pamiętając na pewno pierwszą.
Tak, oddałam sentymentalny głos, ale tutaj muszę powiedzieć, żeby nie było, bo film widziałam, wybrałam się i tak czy siak polecam. To taki film, żeby pójść obejrzeć, zjeść popcorn, wypić jakiś napój.
No i tak jak rozmawialiśmy miesiąc temu, no ma to przynajmniej u nas w kinie ten plus, że jest na sali z dźwiękiem Atmos.
Tak, no a filmy katastroficzne z dobrym dźwiękiem warto obejrzeć właśnie w Atmosie.
Dlatego cały czas zapraszamy nadal na Twisters do naszego kina.
Oczywiście, zapraszamy. Ja się naprawdę dobrze bawiłam, mimo że nie tak dobrze jak na części pierwszej, ale porządny film, katastroficzny, przyjemny, żeby wybrać się w jakiś piątek, w jakąś sobotę ze znajomymi.
Tak. Super. Zapraszamy zatem.
Dokładnie, ale to już Twisters zostawmy.
To będzie po prostu ujma na mym honorze. <laughs> I przejdźmy dalej. <laughs> Mamy piątek. No a w piątek zazwyczaj tutaj jakieś się nowości zawsze pojawiają.
No tak, to, tylko że mamy jeszcze piątek, no bo został nam tydzień tego miesiąca. Pojawiają się nowości, Wredne liściki, ta brytyjska komedia.
Tak jest.
I to jest jedyna nowość dla dorosłych, bo dla dzieci ten Zakiwowo, animacja.
Mhm.
No, one nie zdążą już w tym miesiącu wiele zrobić, w związku z tym, ale mimo wszystko zdecydowanie, zdecydowanie polecam Wredne liściki, klasyczny brytyjski humor, małe miasteczko, duża sprawa, nie wiadomo kto te liściki tam rozsyła, nie wiadomo do końca o kim, a jedni się domyślają, a drudzy prawie wiedzą, czy potem okazuje, że się pomylili. No taki...
No i jakie aktorstwo, bo z tego co pamiętam to Jessie Buckley i Olivia Colman, prawda?
Tak, tak. I też rozmawialiśmy o tym, że to już ich drugie spotkanie jest na planie.
No to aktorstwo na najwyższym poziomie. Mhm.
Widocznie dobrze się panie ze sobą czują, skoro się zdecydowały drugi raz. Tak, Olivia Colman, czyli Oscar.
Dokładnie.
No,
Więc polecamy Wredne liściki, które wchodzą do kin dzisiaj.
tak jest. Dziś, tak.
Dobrze. Czyli to i animacja dla dzieci.
Zakiwowo, tak.
Dokładnie. I kończymy lipiec, ponieważ przyszły piątek to już jest sierpień.
Tak. 2 sierpnia.
No to co w tym sierpniu się będzie działo w kinogramie?
To już jest 2 sierpnia. Zaczynamy dość mocno, bo filmem Love Lies Bleeding, taki tytuł zostanie, dlatego ja tak mówię.
Mhm.
To jest film, gdzie w rolach głównych występują Kristen Stewart, znana nam wszystkim, nawet tym, co nie widzieli z serii Twilight, Zmierzch.
Mhm. Dokładnie. Ale to stare dzieje, ona już potem w dobrych filmach zagrała, między innymi przecież Księżną Dianę.
No tak. Tak, tak, tak.
Także aktorka na poziomie.
A jej partnerką w tym filmie jest niejaka Anna Barysznikow.
Mhm. A to nazwisko takie chyba troszkę nieznane.
I no właśnie nazwisko jest nieznane młodszym widowni. Mi jest znane, ale z innego powodu.
Mhm. Mhm.
Była taka historia, że w latach chyba 80. był taki słynny radziecki jeszcze wtedy tancerz Michał Barysznikow, solista, o ile się nie mylę, Teatru Bolszoj.
Mhm. Mhm.
I była taka historia, że Teatr Bolszoj wyruszył na tournée po Stanach Zjednoczonych i Barysznikow nie wrócił do Związku Radzieckiego.
Mhm.
Za co nieoficjalnie, jak się mówi, KGB, czyli ówczesna policja polityczna, w zasadzie to nawet wydała na niego wyrok, no ale nie doszło do tego. Więc Barysznikow potem dostał amerykańskie obywatelstwo. On potem był światową gwiazdą baletu.
Mhm.
Naprawdę. Tylko no, ty nie masz prawa tego pamiętać.
No, a Anna już się urodziła w Stanach i od początku już jest...
Czyli córka.
Tak, to jest jego córka. A, to nie powiedziałem tego.
<laughs> Nie.
Najważniejszej informacji nie powiedziałem, co ich łączy, oprócz nazwiska. Ojciec i córka. Czyli to jest córka Michała Barysznikowa, tego, to on już dzisiaj ma tak chyba pod 80, no bo to faktycznie było.
Mhm.
To tak jak mówię, to jeszcze istniał Związek Radziecki, co ja pamiętam niestety.
No proszę, ale to faktycznie po raz kolejny dowód na to, że życie pisze najlepsze scenariusze.
Tak, nieprzewidywalne zupełnie, tak.
Nieprzewidywalne.
Natomiast ja ten film na swój wewnętrzny użytek nazwałem współczesną wersją Thelmy i Louizy,
Mhm.
bo tak, są też dwie bohaterki, tak jak tam było Thelma i Louisa. One się poznają na siłowni, bo Kristen Stewart jest menedżerką tej siłowni, a pani Barysznikow, co zresztą widać na filmie, już nawet na plakacie, i dużo tam ćwiczy. Postanawia w pewnym momencie wyruszyć sobie w podróż do Las Vegas, tak jak to uczyniły Thelma i Louisa, też wyruszyły w podróż po Stanach, w zasadzie bez celu.
Mhm. Mhm.
A potem się okazało, i to jest znowu podobieństwo kolejne, że poprzez zachowanie, no dosyć prowokujące, ja mówię teraz o tym filmie, Love Lies, wplątują się w różne, nawet, że tak powiem, gangsterskie sytuacje.
Mhm.
No i tu się zaczyna dosyć poważna sytuacja, w sensie uciekają, gonią, strzelają. Stąd jest stąd moje porównanie do Thelmy i Louizy, tak, bo tam też tak jest.
Do Thelmy i Louise. Mhm. Mhm.
Przypadkowe spotkanie w barze powoduje potem całe te zapętlenie sytuacji. Nie będę więcej mówił, bo trzeba przyjść po prostu zobaczyć, tak?
To brzmi jak film bardziej festiwalowy niż blockbusterowy, prawda? To chyba taki troszkę bardziej, no właśnie, takie bardziej offowe chyba trochę kino, prawda?
To nie jest blockbuster. To nie jest nie, to nie jest blockbuster, ale my nie jesteśmy blockbusterowym tak do końca kinem, w związku z tym podświadomie wierzę, że u nas film znajdzie swoją publiczność.
A wiadomo. Mhm.
Także zapraszamy 2 lipca na Love Lies Bleeding.
Dobrze.
No i teraz przechodzimy dalej, tak?
Tak jest, tak jest, tak jest.
Okej.
Bo chciałam, żebyś przypomniał tytuł, ale przypomniałeś, więc dobra.
Następny Love Lies Bleeding, tak. 9, czyli w kolejny weekend, wchodzi film i tutaj teoretycznie on spełnia twoje warunki chyba blockbusterowe.
<laughs> Tak?
Tytuł to jest, jego tytuł to Borderlands. To jest ekranizacja gry komputerowej.
Mhm.
Oczywiście to jest film aktorski, no ale ciężko nie wziąć filmu, w którym gra Cate Blanchett, Jamie Lee Curtis i Gina Gershon, która młodszej publiczności może być nieznana, bo grała jakiś taki, to już naprawdę jest wiekowy film Showgirls, ale podejrzewam, że wielu z młodych ją skojarzy z teledysku Lenny'ego Kravitza Again.
Oczywiście. Mhm.
Oni tam, ta dziewczyna, z którą on przyjeżdża do hotelu, to jest właśnie Gina Gershon.
Okej.
Także to się nazywa Borderlands.
A czemu spełni blockbusterowe założenia?
No bo to jest ekranizacja komercyjnej gry komputerowej.
Gry, okej. Dobrze.
Natomiast no, jeżeli w czymś takim decyduje się grać Cate Blanchett, no to
Ona chyba wybiera czasami, bo w Marvelu chyba się pojawiła.
no tak, czyli to jest jak gdyby ten taki troszeczkę lepszy, gwarantujący pewien poziom film stricte komputerowo, rozrywkowo, taki komiksowy.
Tak. No na pewno aktorstwo będzie na najwyższym poziomie.
Tak, tak. Także to jest 9 sierpnia. W ten sam weekend wchodzi notabene kolejny film, który zostaje przy oryginalnym tytule. Nazywa się to It Ends With Us. I ja bym na ten film, powiem szczerze, przyznam się, nie zwrócił specjalnie uwagi, bo po zwiastunie miałem wrażenie, że to jest troszeczkę taki film idący w stronę romansu, co nie jest dla naszego kina złe, tylko takiego trącącego chyba lekko harlekinem. Ale bym się mocno pomylił, nie biorąc tego filmu do naszego repertuaru, bo to jest film, który jest ekranizacją książki pani, która się nazywa Colleen Hoover. Pani Colleen Hoover napisała do tej pory około 20 powieści i jak sobie wyczytałem dzisiaj, one się sprzedały na świecie w ponad 20 milionach egzemplarzy. I dopiero sobie uświadomiłem, <coughs> że moje koleżanki z pracy i tak dalej wiedzą, kto to jest Colleen Hoover i wiedzą, co to jest za film It Ends With Us. A pytałem się dystrybutora, czy będzie tłumaczył ten tytuł na polski. Powiedział, że nie, bo właśnie pod takim tytułem książka wyszła w Polsce. W związku z tym tu też się bardzo dobrze sprzedała, była przez dłuższy czas numer jeden, mogę powiedzieć, gdzie? W Empiku, tak?
Tak.
To już powiedziałem.
<laughs>
W związku <coughs> z tym wziąłem ten film. W roli głównej występuje niejaka Blake Lively, więc to jakieś też jest znane nazwisko. Czyli to tego samego dnia dla równowagi Borderlands, komputerowa gra i It Ends With Us, czyli książka.
Ale wiesz co, powiem Ci szczerze, bo już drugi tytuł, który pojawi się w Kinogramie, który nie został przetłumaczony na język polski. A wiemy, że polscy dystrybutorzy czasami odlatują w różne przestworza, jeżeli chodzi o tłumaczenie polskich tytułów.
A tu ma, tak.
I zastanawiam się, jakie byłyby polskie tłumaczenia właśnie tych dwóch tytułów, ale chyba nie chcę <laughs> za bardzo w to wchodzić. Aczkolwiek zastanawiam się, jakby to mogło wyglądać. I zastanawiam się też, czy taki zabieg, żeby zostawiać oryginalne tytuły, to będzie coś, z czym będziemy się spotykać częściej.
Znaczy wiesz co, no w tym przypadku tutaj, zresztą wszystkich tych tytułów, no bo Borderlands, skoro to jest tytuł gry komputerowej, która na świecie robiła furorę swego czasu, no ciężko zmieniać, tak? No i to samo tutaj z tą książką. Tak jak mówię, no ja się zapytałem dystrybutora, czy będziecie tłumaczyć, i powiedział, że nie, bo tak pod takim tytułem to wyszło w Polsce. W związku z tym tutaj prawdopodobnie zrobiliby szkodę filmowi i sobie.
No tak, oczywiście konotacje są tak.
Stąd ten ruch. Natomiast no, ty masz rację, że czasami na siłę przefajnowanie jakichś tytułów na polski po to, żeby było właśnie śmieszniej czy coś, bardzo często niestety się nie sprawdza.
Też niepotrzebnie.
Więc zostaje...
Więc może dobrze, że zostajemy przy niektórych oryginalnych anglojęzycznych tytułach.
Natomiast powiem Ci, że w ten sam weekend, to będzie strasznie mocny tytuł.
9.
Tak, cały czas mówimy o dziewiątym, o drugim tygodniu sierpnia. Wchodzi film pod tytułem Motocykliści, to już ma polski tytuł. I tutaj mamy naprawdę ciekawą sytuację, bo tak, w rolach głównych Austin Butler i Tom Hardy,
Mów więcej. <laughs>
czyli Elvis Presley i Mad Max, tak? W jednym filmie. Powiedziałem Mad Max, bo wiadomo, Tom Hardy ostatnio grał w Mad Max na drodze gniewu, tak?
Tak jest. Gniewu.
Charlize Theron. Tworzyli tam parę. Patrząc, przygotowując się do dzisiejszego wywiadu, wszedłem sobie w ich biografię. Oczywiście Austin Butler to wiadomo Elvis, tak? Natomiast Tom Hardy, oprócz tego, że teraz grał w tym Mad Maxie, wcześniej grał w takim filmie The Legend o braciach gangsterach w Stanach Zjednoczonych i ciekawostką jest to, że on grał obu.
Podwójna rola.
Tak, podwójną rolę tam zagrał. Natomiast dowiedziałem się, o czym nie wiedziałem, no bo nie skąd miałem wiedzieć, że kariera Toma Hardy'ego w tak zwanym show biznesie zaczęła się od tego, że on w wieku 19 lat wygrał jakiś konkurs i podpisał umowę z agencją modeli. On od tego zaczynał.
Nie dziwimy się. Nie dziwimy się.
Nie
Znaczy na pewno kobieca część widowni się nie dziwi. <laughs>
<laughs> będę z tobą wchodził tutaj w żadne dyskusje i awantury, bo okej.
No, nie ukrywam, że na ten film czekam chyba <laughs> najbardziej tego 9 sierpnia.
Nie no, Elvis i Mad Max w jednym steli domu, no to faktycznie.
Prawda? Myślę, że to mógł być podobny przypadek, jak powiedziałeś a propos Duny i Timothée Chalamet i tam usłyszałeś w pokoju z koleżankami z pracy takie westchnienie, to myślę, że podobnie było w tym przypadku.
To jest... Tak, tak. Tak, no ale może dla przyzwoitości powiemy dwa zdania o treści filmu.
A gdzie tam? Po co?
<laughs> Wystarczy, że Tom Hardy, tak?
<laughs> Nie, no dobrze, opowiedzmy, opowiedzmy, bo zapowiada się, jeszcze widziałam, że Jodie Comer tam gra i że będzie się działo i też będą gangsterzy, będą motocykle.
Znaczy, motocykliści... Tak, tak. Tak. Oni zaczynają od tego, że sobie tworzą taką grupę motocyklową jeżdżącą po Stanach. No, potem to wszystko zmienia się w to, że to są, no gangsterka się robi z tego. Narkotyki, przemoc, walka gangów i tak dalej. Czyli to jest naprawdę taki chłopcy z ferajny na motorach? No coś w tym kierunku.
Synowie Anarchii przeniesieni na wielki ekran ze Srebrnego.
No. Natomiast myślę, że to będzie duży, duży tytuł u nas w kinie i w ogóle to taki film z takimi nazwiskami nie może przejść obojętnie.
Jasne.
W związku z tym zapraszamy naprawdę drugi tydzień sierpnia będzie bardzo, bardzo, bardzo mocno.
Tak, zapowiada się imponująco.
No i dobrze, no niech tak będzie. Teraz w następnym tygodniu, czyli to już będzie 16, wchodzi między innymi, no nie remake, tylko prequel.
Mhm.
Wchodzi film pod tytułem Obcy Romulus. Obcy, każdy wie, co to było.
W sierpniu? A nie mówię, że we wrześniu?
Nie, w sierpniu teraz.
W sierpniu?
To może, jeżeli mówiłem tak wcześniej, to dzięki Bogu, że się nie nagrało, bo wyszło na to, że się pomyliłem.
Dobrze.
<laughs>
<laughs> To trzeci tydzień sierpnia, prequel, Obcy.
Ale okej, nie masz tego nagranego, w związku z tym nie udowodnisz.
Nie, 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 nie. Nie udowodnię, nie udowodnię.
Jest to prequel filmu Obcy Ridleya Scotta.
Którego? <laughs>
No tak, którego, no nieważne którego, dobra, to prequel całej serii, może tak.
Dobrze.
I tutaj na plakacie też jest nazwisko Ridley Scott, tylko jest napisane Ridley Scott i pod spodem małymi
Produkcja.
produkcja.
Mhm.
Czyli on tutaj produkuje. Tutaj nie ma żadnych specjalnie głośnych nazwisk. No jedynym nazwiskiem w roli głównej to jest Cailee Spaeny, która ostatnio grała w filmie Priscilla, grała Priscillę Presley.
I Civil War.
Tak, tak.
Mhm.
W związku z tym to jest trzeci już weekend mamy sierpnia. I do tego wchodzą jeszcze tak już tak na końcówkę wakacji dystrybutorzy wprowadzają kolejne dwie animacje. Jedna to jest Łowcy Przygód, drugi to jest Panda i Afrykańska Banda. No, dwie animacje dla dzieciaków.
Czyli coś dla najmłodszych widzów.
Tak, tak, tak.
Mhm.
I teraz tak, 23 sierpnia, czyli już mówimy o następnym tygodniu, wchodzi film, który też jest nawiązaniem do filmów z lat poprzednich. Nazywa się to Kruk.
Mhm. Mhm.
Nowa ekranizacja tego filmu. Jak pamiętamy, albo powinniśmy pamiętać, w poprzednim ekranizacji filmu Kruk rolę główną grał Brandon Lee, syn Bruce'a Lee.
Mhm. Mhm.
I też było...
Powiem Ci szczerze, że ja teraz błądzę troszkę jak dziecko we mgle.
94 rok to był, więc jak gdyby tego z Brandonem Lee.
W ogóle nie kojarzę, wiesz? W ogóle. Mhm.
To była taka historia, ale wiesz, to pamiętasz, że Bruce Lee zmarł na planie w zasadzie filmu, tuż po filmie, no może tuż po filmie Wejście Smoka.
Mhm.
I taka sama historia była w 94 roku z Brandonem. On też zmarł tuż po tym filmie. I oczywiście dorabiano do tego różne ideologie. Być może jest to przypadek, być może to. W każdym razie ten Kruk jest nową wersją filmu z 94, którą tam wtedy grał rolę główną Brandon Lee. Teraz rolę główną gra Bill Skarsgård.
Z tych Skarsgårdów.
Tak, on między innymi ostatnio grał w Deadpoolu 2.
Mhm.
Jest to film o tym, jak para młodych ludzi zostaje zabita i on, główny bohater, wraca na ziemię, żeby przy pomocy troszkę takich
Nadprzyrodzonych zdolności.
sił nadprzyrodzonych w postaci kruka zemścić się na zabójcach ich wtedy.
Mhm. Mhm. Czyli tak trochę komiksowo?
Tak, to wiesz co, to jest tak trochę bardziej fantasy?
Fantasy, okej.
No, ale zwiastun wygląda bardzo, bardzo fajnie. Polecam ci Państwu, żebyście to sobie zobaczyli.
No i już jesteśmy już teraz w ostatnim tygodniu sierpnia, 30 sierpnia, wchodzi jeden film, ale uważam, że fajny. Nazywa się to Bulion i inne namiętności, a w roli głównej gra Juliette Binoche,
Ale czekaj, czekaj, czekaj. Ja jestem przekonana, że ja Bulion widziałam dawno temu.
bo to prawda jest.
<laughs> A to dopiero teraz wchodzi do dystrybucji.
Powiem Ci, że tak, oficjalnie, tak.
Naprawdę?
Tak, ja też tego nie rozumiem i szczerze powiedziawszy, moi znajomi też się pytali, jak teraz mówiłem, że Bulion wchodzi do kin w sierpniu. Mówi, stary, ale ten film był już u nas pokazywany pół roku temu w ramach Silne Razem i to jest wszystko prawda.
No właśnie, no właśnie, no właśnie.
Nie wiem, na czym polega nie do końca zrozumiała dla mnie ruch dystrybutora, przetrzymując tyle filmów, nie wiem, ale widocznie mieli jakiś swój powód.
Mhm.
To w każdym razie ty masz rację, ten film to jest ten film, o którym ty już słyszałeś parę miesięcy wcześniej.
Mhm. No to jeżeli nie był do tej pory w szerokiej dystrybucji i był tylko pokazywany na różnych pokazach specjalnych, mhm.
Dokładnie tak. Nie. W pokazach, przedpremierach, różnych wieczorach kobiecych i tak dalej. Tak, on tak krążył.
No to jeżeli teraz...
Jedynym moim wytłumaczeniem, jakby się miał zapytać, co o tym sądzę, to jest to, że dystrybutor w ten sposób jak gdyby wierząc w jakość filmu, ale nie chcąc na niego specjalnie za dużo wydawać na promocję, buduje markę tymi pokazami właśnie.
Mhm. Okej.
Ale szczerze powiedziawszy, ja spotkałem pierwszy raz, żeby to trwało pół roku.
Długo, ale jako że miałam okazję widzieć na jednym z takich pokazów specjalnych przedpremierowych, warto było czekać, bo film naprawdę przyjemny i może faktycznie taki sierpniowy.
Tak. Tak.
Chyba tak.
No tylko, że no jak jest, on był u nas na wieczorze kobiecym i pamiętam jak dziś, że panie, które wyszły, słyszałem, jak panie między sobą rozmawiały po wyjściu z tego filmu, wiesz, miałem wrażenie, że ja czuję te zapachy z tej kuchni.
Więc polecamy Państwu brać na Bulion i na namiętności. Dokładnie. Tak było.
Tak, ty, tak?
Tak było.
Potwierdzasz to?
Potwierdzam. Potwierdzam. Proszę nie iść z pustym żołądkiem na ten film. Albo od razu już mieć w planach pójście na dobrą kolację po filmie.
No bo kolację po film, tak. No bo film jest, jak sama nazwa wskazuje, ty to potwierdzasz teraz, to o gotowaniu.
Tak.
Ale nie o takim zwykłym, hurtowym, tylko
Nie, nie. Tak. W zupełnie innym gotowaniu.
powiem Ci, że jak czytałem o tym filmie i właśnie o tym gotowaniu, i on, tak, bo to ten XIX wiek, Juliette Binoche przez 20 lat prowadzi gospodarstwo starszemu od siebie mężczyźnie.
I o miłości.
Oni się, tam nawet było takie fajne zdanie, że doszli do tego, że zaczynają się porozumiewać robieniem tych potraw.
Wspólnie, tak, dokładnie.
I śmieszna sprawa, bo przeczytałem właśnie tam robieniem sosów, różnych zup i tak dalej. I między innymi takie przeczytałem słowo turbot. I się zacząłem zastanawiać, że tak naprawdę nie wiem, co to jest.
Mhm.
I to się okazuje, że to jest ryba z rodziny flądrowatych.
Ryba.
Ja nawet nie wiedziałem, szczerze powiedziawszy, no ale to się dowiedziałem czegoś w końcu.
Tak jest. Tak, można się czegoś dowiedzieć o kuchni francuskiej na pewno.
Tak, bo to jest oczywiście, rzecz się dzieje we Francji w XIX wieku, w starych murach zamku i tak dalej, i tak dalej. Także to będzie nasza ostatnia propozycja sierpniowa i wydaje mi się, tak jak teraz z Tobą rozmawiam, Że jak to do kupy, to co teraz rozmawialiśmy o tych tytułach, że jak weźmiemy je do kupy, sprężymy, to naprawdę zapowiada się fajna uczta filmowa dla każdego, dużo od ekranizacji gry komputerowej po film o gotowaniu, poprzez gang motocyklowy i tak dalej, i tak dalej.
Tak. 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 Tak.
I wszystko moim zdaniem zapowiada się fajnie, jakościowo fajnie.
Gangsterów, romanse. Tak. No ewidentnie, dokładnie.
Także tutaj naszych widzów nie będziemy naciągać na nic, co nie jest warte obejrzenia.
Ewidentnie dystrybutorzy wakacji nie mają.
Nie, nie, nie. Natomiast nie mają, natomiast za chwilę przejdziemy do, znaczy za miesiąc się spotkamy, porozmawiamy o wrześniu i też, ale
Wrzesień mi się zawsze wydawał bardzo premierowy, taki naprawdę mocny.
no to ja ci rzucę na przykład taki tytuł jak Sok z Żuka 2,
Mhm.
Tim Burton, znowu.
Mhm. I Tim Burton, nie, że produkcja Tim Burton, reżyseria Tim Burton.
Tim Burton, nie, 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 Tim Burton,
Mhm.
tak, Rodzaje życzliwości, nazwisko Yorgos Lanthimos.
Mhm. To się będzie działo.
Tak, no i trzecim tytułem, który wszyscy znają, ale podejrzewam, że mało kto miał szansę obejrzeć na dużym ekranie, to będzie film Ridleya Scotta pod tytułem Gladiator. I ten, nie, jeden.
2. 1?
Tak.
A, bo dopiero zwiastun wyszedł, no tak.
Zdecydowali się po tylu latach na, to jest Russell Crowe.
Ponowne... Mhm. Mhm.
Zrobili tak zwany release, czyli powtórną dystrybucję w kinach. Oczywiście szykują to dlatego, że w listopadzie jest dwójka, tak, w listopadzie.
No tak. Będzie premiera dwójki w listopadzie, no właśnie, bo dopiero przed chwilą...
W listopadzie będzie dwójka i tutaj się zdecydowali na...
Dopiero przed chwilą był zwiastun.
I powiem Ci, że moi znajomi, którzy są dużo młodsi ode mnie, co nie jest takie trudne, w twoim wieku i młodsi, którzy znają Gladiatora z telewizji, oni się bardzo cieszą, że ten film będzie na dużym ekranie.
To jest dokładnie mój przypadek. No to teraz też mnie bardzo ucieszyłeś, bo nie miałam pojęcia, że wraca Gladiator na wielki ekran.
To jest wiadomość z tego tygodnia. Także trafiłaś dzisiaj, że mnie tutaj, masz taką małą nagrodę, że mnie dziś zaprosiłaś, tak ten, to się dowiedziałaś takiej ciekawostki.
Wspaniale, że można sobie... Mhm. To się wiedziałam, że mogę po tylu latach obejrzeć Gladiatora w kinie, a myślałam, że nigdy to nie będzie mi dane.
Tak. W kinie Gladiatora na wielkim ekranie. No właśnie tak.
Super.
Także we wrześniu też się będzie działo, ale o tym porozmawiamy za miesiąc.
Oczywiście.
No teraz, no co?
Obstawianie.
No słucham Cię.
No dobrze.
Jak chcesz sobie przypomnieć,
A powiesz mi, co wchodzi w drugim tygodniu?
to tak szybko jeszcze przelecę. Love Lies Bleeding w pierwszym tygodniu, Borderlands, It Ends With Us i Motocykliści w drugim tygodniu, w trzecim Obcy i Kruk w czwartym.
Mhm.
No i Bulion w ostatnim, ale to nie zdąży.
I jeszcze mamy w ostatnim, a jeszcze teraz w lipcu wchodzi
No dzisiaj wchodzą tylko wredne liściki. To rozmawialiśmy o tym.
Wredne Liściki. No to mój wybór pada w tym miesiącu na motocyklistów.
Na motocyklistów.
Tak.
Znaczy, mój też padnie na motocyklistów i drugim filmem no, musi być ten It Ends With Us, jako film taki właśnie ta ekranizacja tej książki. I szczerze powiedziawszy, tylko nie wiem
Mhm. Miejscach?
na jakich miejscach, bo wchodzą tego samego dnia, więc będą miały cały czas tyle samo czasu do zrobienia frekwencji.
Tak.
Nie wiem, szczerze powiedziawszy, ale wydaje, no może zgodnie z zasadą filmów kobiecych to jednak postawię It Ends With Us i motocykliści na drugim, ale różnica będzie chyba niewielka.
Powiem Ci, no, motocykliści. Powiem Ci właśnie, że w tym miesiącu, w sierpniu wchodzi dużo, tak jak wspomnieliśmy, faktycznie ten garnek jest taki pełen różnych smaków i treściwych bardzo, więc ciężko się na coś zdecydować, ale ja chyba zostanę przy motocyklistach na miejscu pierwszym i żeby troszkę zamieszać jeszcze w tym garze, to w takim razie moim drugim wyborem będzie Obcy.
I takich treściwych. Mhm.
Najwyżej znowu przegram, no.
Nie, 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 wiesz co, tutaj teraz mamy bardzo, bardzo równe szanse, dlatego że mamy bardzo równe filmy.
<laughs> Tak.
Różne, ale każdy z dużym potencjałem.
Dokładnie. Więc żeby coś się zadziało, to wybieram Obcy.
Czyli motocykliści obcy, a ja It Ends With Us i motocykliści.
Dokładnie. I zobaczymy. Zobaczymy, co się podzieje.
No tak czy owak zapraszamy Państwa do kin. Zdecydowanie polecam film It Ends With Us.
<laughs> To ja zdecydowanie polecam film Motocykliści i Obcy.
<laughs>
Zachęcamy oczywiście do chodzenia do kina KinoGram.
No i oczywiście na pozostałe tytuły.
Na pozostałe tytuły również, jak mogliśmy usłyszeć, dzieje się.
Tak. I dziać się będzie.
Dużo premier i dziać się będzie. Zobaczymy za miesiąc, co się będzie działo we wrześniu. Na ten moment bardzo Ci dziękuję.
Ja dziękuję.
Jeszcze raz dziękuję, że wskoczyłeś tak z buta troszkę, mówiąc kolokwialnie, ale udało się.
Dziękuję Państwu. Daleko, daleko nie mamy, tak?
Nie miałeś tego.
Okej, fajnie.
Dziękujemy bardzo i zapraszamy do kina KinoGram.
Ja dziękuję.